Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak wygląda nasza odzież PT.
Pamiętaj, żeby polubić ten filmik i subskrybować kanał, żeby być na bieżąco z nowościami. Pakiet odzieży PT to zestaw różnorodnej, modnej i jakościowej odzieży w stylu vintage. Ten pakiet zawiera aż 70 sztuk ubrań z poprzednich kolekcji, idealnych do sprzedaży detalicznej, outletu lub butiku online. Około 45 sztuk to odzież firmowa znanych marek, co czyni ten zestaw szczególnie atrakcyjnym. W pakiecie znajdziesz m.in. kurtki, sukienki, bieliznę, stroje kąpielowe, spodenki, t-shirty, bluzy, bluzeczki, czepki czy szlafroki.
Zapraszamy do zakupów na naszej stronie internetowej www.wiltex.pl, wiltex.eu lub wiltex.lt, do kontaktów z naszymi sprzedawcami lub do odwiedzenia nas stacjonarnie w siedzibie naszej firmy. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Na naszym kanale znajdziesz więcej przekrojów. Zapraszamy!